Cześć! A może zrobimy zupkę z moich ulubionych trzech składników, czyli awokado, pieczarki i rukola. To jest coś, bez czego nie mogę po prostu żyć. Zrobimy dzisiaj zupę pieczarkową z rukolą. Tak ją nazwałam. Potrzebujemy do tego jakiegoś blendera i potrzebujemy te wszystkie składniki po prostu zmiksować. 250 gram pieczarek. Mogą być w całości, damy radę, zmiksują się. Nie trzeba ich kroić. Do tego mamy rukoli. Napisałam garść, ale zważyłam. U nas jest taka wielka rukola, ale to po prostu garstkę rukoli. Będzie jej, już ja sobie spojrzę, 15 gram rukoli. Gdzieś ją tutaj wsunę. To zostawimy do dekoracji. Następnie mamy paprykę, 40 gram. Wyszły mi takie dwa krążki. Przekroję je trochę, żeby lepiej wpadły i się lepiej blendowały. Następnie mamy marchewkę, jedną małą, ja sobie kawałek takiej obranej marchewki. Wyszło mi 70 gram. Takiej marchewki też pokroję ją na mniejsze, bo to jest dość twarde i zblendować będzie łatwiej, kiedy będzie w małych kawałkach. Następnie mamy cebuli czerwonej 20 gram. To wyszedł mi taki krążek dosłownie. No i moje ulubione awokado, bez którego po prostu nie wyobrażam sobie ani jednego dnia chyba. Wyszło mi jedno dojrzało, ono naprawdę jest super miękkie, zobaczcie, po prostu super się łamie. Wyszło mi takie awokado po obraniu, zważyłam, ono ma 150 gram, czyli bez pestki, bez skórki. No to tak można sobie przeliczyć, żeby wiedzieć, jakiej wielkości, żeby to miało powiedzmy podobny smak do tego, co ja tutaj robię. Następnie mamy 100 ml mleka kokosowego. Następnie mamy 3 łyżki sosu sojowego. Kikkoman czerwony polecam. 3 łyżki. Później mamy jeszcze ziarenko ziela angielskiego, pieprzu i dodamy zaraz wody jeszcze. I 250 ml wody.
I potrzebujemy to zblendować po prostu. Podciągnę powietrze, żeby było próżniowe. I w międzyczasie sobie pokroję tą rukołę do dekoracji. W zupełności jej wystarczy taka minutka. Pachnie nieziemsko.
Kochanie, to jest chyba porcja na dwie osoby, co?
Tak, to są porcje, zupy, które podaję, to są porcje na dwie osoby. Tutaj jeszcze została mi druga, ale chcę pokazać, jak to można podać najlepiej. To jest to, co tygryski lubią najlepiej. Pycha. Pozdrawiam Cię. Do zobaczenia następnym razem.